Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Będziemy rozbierać Zetora. Jak jest rozbieranie Zetora, to jest radość. Raduję się, kiedy rozbieram Zetora. Sprawa wygląda w sposób następujący. Tulejki na pół zostały porobione. I teraz co będziemy robić? Będziecie słabo widzieć, ale bym musiał odłączyć telefon od muzyki, a nie chcę tego robić. Zdejmujemy łączniki i wyciągamy turbosprężarkę. A dokładniej rzecz biorąc, wyciągamy cały korektor wydechowy i będziemy wstawiać w korektor wydechowy. Tego nie będziecie widzieć, ale gdzieś tutaj w te miejsce, ja za chwilę to sobie tutaj jakoś opracuję. Będziemy wstawiać czujnik temperatury spalin, czyli czujnik EGT. Mamy tutaj czujnik EGT od firmy Czaki Thermoprodukt. Cenę to byście musieli sobie do niej dzwonić, czaki.pl. W taki sposób wygląda wyświetlacz, plus minus. I mamy tutaj sondę od EGT. Tutaj gdzieś ona jest opisana. I będziemy wstawiać czujnik EGT i potem będziemy, mam nadzieję, lali paliwo. Mamy drugi ciągnik plastikowy w zapasie, więc możemy bawić się dalej Zetorem. O ile będą na to chęci i czas. Miało być to wstawiane już w lato, ale się oczywiście z tym wszystkim nie wyrobiłem. Więc w celach pomiarowych temperatury spalin przy zabawie, może nawet z różnymi typami paliw, to nawet dla samego porównania paliwa, nie wiem, B7 do B0, czy tam do różnych stacji paliw może być to, może być, a może nie być, nie wiem, nie zagłębiałem się w ten temat, bardziej mi chodzi o to, żeby wiedzieć, jaka jest temperatura spalin w przypadku ewentualnego podkręcenia dawki. No także ja się biorę za robotę, mam tutaj komplet ustrzelek, a drugi temat jest taki, że muszę wyłączyć jednak tą muzyczkę chyba na chwileczkę, by tutaj nie było takich właśnie temacików, że na razie nie będzie montowany holset, z tego względu, że holseta nie ma. Holset został wymieniony na części do Grubera, bo była taka oferta od kolegi. Pozdrawiam Cię serdecznie. Dla mnie był kłopot z montażem tego holseta, bo nie chciało mi się póki co przerabiać tej rurki. Natomiast ja mam drugi pomysł, też na holseta, ale troszeczkę innego. Natomiast na razie chciałbym się skupić na tym, żeby wstawić właśnie ten czujnik EGT i ewentualnie porównać sobie te dwie turbosprężarki, czyli turbosprężarkę oryginalną CZ Starkonica, której numer macie tutaj, K27, Czech Republic, do Aktecha, Gdzie Marcin, kolega Zycio, pozdrawiam serdecznie, mówił i ma tą turbosprężarkę u siebie, że kanały są troszeczkę inaczej w muszli gorącej poprowadzone. Fajnie by było, jeżeli kiedyś by było coś czasowo i możliwość taka porównania tych dwóch turbin. Tak, z czystej ciekawości. Jak te turbosprężarki będą porównane, to będzie można, myślę, się bawić. No to kwestia, mówię, tego, jak to tam będzie chciał. Z tego Holseta na razie odpuściłem, bo mi się nie chciało przerabiać zasilenia olejowego. Leniwy jestem, nie? No chodzi to dobrze, nie? No chodzi dobrze ten cionik i z wiedzy takiej, jaką mamy z tego filmu, że Marcina Ursus wydarł 100 tam 90 ponad koni, no to już też nie przesadzajmy, nie? Na tą konstrukcję, która tutaj jest, no z tego co Mateusz mówi, pozdrawiam cię Mateuszu, no to Mateusz mówi, że Holset zupełnie, zupełnie lepiej wstaje, nie? On nawet tak wygląda trochę ten Holset, że ta muszla jakby od strony żeliwo dosyć, dosyć niskie, jakby małe było, więc na pewno ten Holset będzie się dobrze wkręcał na obroty, ale tam by było dużo przeróbek u mnie z tym Holsetem. A też jest taka teoria na to, że turbosprężarka ma być jak najbliżej kolektora wydechowego, czyli tak jak jest tutaj. To jest turbina na twin scrollu, więc na razie jest taki plan na to, że będziemy montowali czujnik temperatury spalin. Jak go zamontuję, to dogram koniec filmu. Dobra, tutaj mamy to rozebrane. Uszczelki przyjdą nowe i przyjdzie nowe ten rura spływu. Tutaj jest słabe oświetlenie i nie wiem, jak te GoPro tutaj to będzie, wiesz, oddawać. Były problemy oczywiście z tymi tutaj nakrętkami. Dwie ocalały, dwie musiałem rozciąć. Jakoś tam szlifierką tą trzpieniówką, tak? Na pilnik obrotowy i tutaj gdzieś o, w tym miejscu jest wyszlifowane, bo nie szło dojść. Także te turbo fajnie się tutaj wszystko kręci. No i teraz tak. Tu mamy sondę. Idealnie by było, gdyby ta sonda była w tym miejscu. Ale w przypadku zmiany turbosprężarki to będzie kłopot. Wiemy dobrze, że jeżeli już się przegrzewają któreś cylindry, to przegrzewają się te ostatnie ze względu na złą uszczelkę pod głowicą albo ogólnie złe krążenie tam gdzieś płynu czy coś takiego. No więc myślę, że jeżeli damy to w tym miejscu, to złapiemy te trzy cylindry. To nie będą jakby wszystkie spaliny, ale to jest tylko poglądowe. Ja powiem szczerze, to jest taka pierdoła. A z tego względu, że już to kupiłem, Żeby mieć tam jakiś wgląd na to, no to to założę, no bo no tam co? Trzeba to założyć i tyle. Chcę mieć to po prostu jako taki trochę bajer i tak to wygląda. Więc tutaj mamy ten port. Tutaj on się będzie zaciskał nam, tu wkładamy sondę i ten porcik gdzieś o w tym miejscu, żeby nam tu mocno nie kolidował, myślę wstawić. No i zaraz to bierzemy i wiercimy, jak to tutaj się ułoży. Wkręcimy to zaraz na klej do śrub i tyle, nie? Myślę, że tu będzie ok. Dobra, mamy tutaj zrobiony ten temat. Tu jest wymieniona ta rurka cała, nie rurka, tylko wąż. Jest na grubszy po prostu do chemii, do tłuszczów, bo tutaj to wszystko było zażegane olejem, się nie podobało. Przy okazji zaraz się napięło paski na sprężarce, bo nie były napięte. Tu mamy tą sondę wyprowadzoną, wkręcone śruby na klej, zdystansowane trzema podkładkami miedzianymi. Tej śruby w ogóle nie wkręcam. To jest skręcone. Dałem wszystko na śruby nierdzewne A270. Nowe śruby w kolektorze, te, które były walnięte, tak, na 14 klucz, to są śruby korektorowe. Ludzie mówią, że nie ma tych śrub, w Lubawie są. W Lubawie są takie śruby, 2 zł za sztukę. No i to wszystko jest porobione, poskręcane. Mam nadzieję, że niczego tutaj nie ominąłem. Wszystkie te rzeczy są tam podokręcane. No i mamy tą sondę tutaj wstawioną. Także będziemy mogli się bawić. Jeszcze nie mam koncepcji na to, jak tam to... No będę chciał na pewno jakąś tam hamownię robić, ale nie wiem. No i teraz tutaj nie chciałem się już bawić w żadne wycinania, takie rzeczy, bo tam jest tyle narobione po prostu, wiesz, w środku tych przekaźników, tego wszystkiego, bo tu masz tam takie tam, ja pokazywałem to przy światłach, Przy światłach, jak robiłem oświetlenie, ten przełącznik przełączysz, to z długimi zapalają się halogenowe u góry, tak? Jeżeli tego nie przełączysz, to zapalają się tylko krótkie, długie, tak? Krótkie, długie. No, także to jest przekaźników tego wszystkiego. To jest fajne akurat, że halogeny też się przy okazji zapalają, bo jak jest tłumik na słupku, to naprawdę, że ta widoczność jest dużo, dużo lepsza, nie? Także nie chciałem się w to bawić. Jest tutaj wyprowadzony ten miernik temperatury od EGT. Włączany oddzielnym przyciskiem, żeby w oczy to nie raziło. Tu jeszcze jak będę miał chwilę czasu, od tych halogenów te lampki też trzeba zamalować lekko pędzelkiem na czarno. O, tak samo ta, są za jasne i w nocy odbijają się od szyby. Albo tu kiedyś myślałem, a widzisz, już teraz tego nie zrobię, żeby tu dać taką osłonkę wyższą, żeby nie odbijały się od szyby, ale to je trzeba zamalować, ale liczniki i tak się odbijają, no ale to tam pierdoła, nie? Generalnie. No od tych szyb się odbija. No i tyle. No zapalimy traktor i zobaczymy. To jest bardzo, bardzo dokładna sonda. Także zobaczymy, jak on zapali nam i jak to będzie mierzyć. Już mamy 100 stopni w kolektorze. W sensie no temperaturę spalin, nie? No dobra, niech on się trochę rozgrzeje, niech trochę pochodzi. No i w każdym razie będziemy mieli wgląd do tego przed podkręceniem dawki i potem, no tak po prostu, taki bajer. Jakie niziutkie. Tak po prostu dla wglądu, nie? Także ja w kolejnych filmach będziemy się tym pierdolnikiem bawić. A patrz, gaz zdejmujesz zaraz jak to spada, nie? No dobrze, że ten włącznik... Dobrze, że ten włącznik założyłem, bo tak na dłuższą metę to oczopląsu by człowiek od tego dostał, nie? No także jest, działa, jest to bardzo dokładne, jak widać. Polskie, przede wszystkim polska firma. Taka.
Pierdoła, nie? Także kończymy film, bo my z tatą tam wam podświecę. Będziemy tą przyczepę prostujemy, spawamy, w sensie no bardziej tata to robi. A tam idziemy zaraz spawać. Dalej. Działać. A tutaj no mamy to do wglądu taką pierdołę <laughs> założoną. Koniec. Koniec zabawy. Trochę za szybko zgaszone. Także widzimy się w kolejnych jakichś, myślę, filmach w ramach takiego trochę vloga zapchaj dziura, no ale było to od lata już w planach do założenia i w ogóle były plany większe na zabawę z tym ciągnikiem, no ale wiadomo jak jest, nie? Przyszedł tamten, to się tamtym jeździło, jak nie wymaga tego, jak to się mówi, jak nie masz noża na szyi, czy tam no nie dręczy cię, no to wiadomo, że olejesz tam, czy tam tą przednią oś zrobi się później, czy coś, a tak jak to było w lato, no to tam nie było, była dzień i noc, kurna, i była, musiało być zrobione, czy jak coś się zepsuło, no to tak samo jak w Bizonie, tak? Czy noc, czy coś, no to robisz, żeby to działało. Także w formie takiej zabawy trochę. Trzymajcie się, cześć.